My Polacy także mamy swój stereotyp i tym stereotypem jest ten syndrom Polaka, tak zwanego Stanley Konwalskiego, który jest takim no, prostolinijnym Polakiem z filmu Streetcar Named Desire, tramwaj zwany pożądaniem, i to zostało, ten stereotyp przylgnął do nas i to zostało na tych wszystkich postaciach, których potem pokazują się, gdzie pokazywany jest Polak. I to widzimy w filmach chociażby takich jak ostatnio The Breakup, czyli rozstanie z Jennifer Aniston, gdzie jest ten wielki właśnie Polak przez CK Grabowski z Chicago, który jest wielki i głupi i prostolinijny, lubi futbol i piwo i nie odróżnia Van Gogha od Picassa. Potem mamy film, który się nazywa Bruce Almighty z 2000, nie pamiętam już, trzeciego czy siódmego roku, z Jimem Carrey, ta komedia, w której jest taka dwójka Polaków z Buffalo, którzy dłubią w nosie i wypiekają pierogi. No i to jest problem, my mamy z tym, moim zdaniem, dlatego że pamiętamy czasy, kiedy była Pola Negri, to była jedna z największych gwiazd Hollywoodu, dziewczyna z Lipna, spod Warszawy. No jakoś nie możemy nawiązać do tego, przynajmniej nasze polskie aktorki nie potrafią nawiązać do tej czołówki, do tej tradycji, powiedzmy w ten sposób. I zawsze, kiedy czytam takie informacje o tym, że gdzieś tam któraś z Polek, coś bardzo dobrze tak się dzieje, gra gdzieś tam kilka sekund u boku jakiegoś aktora, się zawsze zastanawiam, na którym boku, lewym czy prawym. Ale nie wiem, czy Państwo pamiętacie, jest jedna aktorka, która zagrała w dużym filmie kinowym Hollywoodu bardzo dużą scenę i nikt o niej jakoś specjalnie nie mówi. Nazywała się Monika Chabrowski. Wiecie Państwo, kto to był? Rok 93, z film Fugitive, Uciekinier z Harrisonem Fordem. Harrison Ford chowa się w tych przedmieściach Chicago w takim domu i tam wychodzi właścicielka tego domu, właśnie pani Monika, i mówi, no co myślisz? Czy mu się tu, bo ja myślę, że się tu będzie mu podobało. No, największa scena w <laughs> polskich aktorek w filmie do dzisiaj, kilkanaście sekund w Fugitive. Myślę, że stać by było nas na lepiej. Mariusz Max Kolonko mówi jak jest. Nowy Jork.